Też się zdjęcie zrobiło super. Dobra, ale idziemy na misję. Młot żelazny się robi. Punkty są. Jeden. Zostawię, żeby w siłę pójść dalej. Gniazdo. Tu, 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 tu. A zielone! Jakie zatrute było. Oj, coraz głębiej w miasto. Przecież nie, już tu byłem. No patrzcie. Kurde, wstał. 2 minuty. Nie, ptak chyba jeszcze będzie. O ty kurde. O. Z tego chyba wypadnie krew. Tak. Kwas. O tu gruba. O kurde. Nie, ma coś pod 500 życia. Z tego co kojarzę.
Zrób to. Uśmiech. Ty jeszcze żyje. Kurde, mocno. No, już nie żyje. Okej. A, tu do góry. Dobra. Dobra, pora wymienić młotek. Coś sprzedam go? Nie, dobra. Gdzie? Tu jest wyjście. Tu kuchnię jeszcze. A, dobra, kuchnię sprawdzić. Okej. Gdzie są moje zapasy? Gdzieś tam u góry. O kurde. O kurde. Uciekaj, uciekaj, za drzwi, za drzwi, za drzwi. Tu masz 6 strzałów? Przecież to raz, dwa, trzy idzie. O ty, ale unik żeś zrobił. Ty jest skubane. Ops, ops. To moja? To moja. I teraz co mamy? Tak, książeczki. Książeczki.
Buty skrytobójcy. No co lepsze? To na handel, to na handel. Buty. Dobra. Teraz powinien wbić 10. poziom, co znaczy, że może będzie misja specjalna. Nie wiem, czy na nią dostanę rower. O, to jest chyba... Tak jest. Węgiel. Ja pierdzielę, cały czas mu się tylko żłopać chce. Ja już miałem kwasik. Czemu to tu nie weszło? To handel, handel. To, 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 to. I to tu. Jest git. Jeszcze wezmę do handlarza te rzeczy. Dobra, się już napił, wystarczy mu. Lecimy. Ciekawe, czy to już będzie ta misja. Otwórz szlak handlowy. Czy jeszcze nie?
Congratulations.
Jeszcze nie.
Okay, whatever.
No i bruk. Jest!
Oh, I got just... Well, don't just stand there.
I super.
For fuck's sake, what is it now?
Nie marudź.
Watch yourself, stranger. I know some fellers that break legs for coin.
Ale punktów weszło. Siła. Jezu, będzie kliknął siłę, dawaj. Dobra, mamy rower. Co jest zajebiście. A miałem mu sprzedać rzeczy.
Unless you're paying, you're leaving.
Ty kurde, 2000, mało, a?
Cha-ching! Thanks, buddy.
1,5 kilometra. Przez miasto przejadę. Dobra, jedziemy na przygodę. Kurde. A, bo jest na myszkę. Tego mega gniota mam. To się robi hip-hop. Czekajcie. To zostaw. Bierz hajs. Jedziemy. Co to się pali? A ja niepotrzebnie. Dobra, nieważne. Mówię, przecież tego miazgę miałem wziąć. Miazga to się nazywa? Mega miazga. Dobra, jedziemy sobie teraz wesolutko. Jak wiadomo, jakaś ścieżka powinna taka droga normalna prowadzić. Trader Jen, proszę. Czyli zimowy. Nie, ona była na zimowym? Nie.
Ty, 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 ty. Dobra, jak dojadę, to wrócę. No i co, już u Jen? Wiem, że to jest dużo znowu do sprawdzania. Przetrzepiemy jej torebkę. Dobrze. Więcej czasopism. Dużo, dużo rzeczy. Bo to mi się podoba. Pieskek. Buty. Nie ma. To nie jest do lutowania. Rzeczy. Dobra, idziemy dalej. Ktoś się zmarł. Śmieci. Która godzina, żebym nie przegapił. Jest handel. Jest spalony. Zamknąłem chyba drzwi. Zestaw naprawczy. Nice. Steryt. Rurki. Nice, to sprawdzałem. Tutaj jest śmietnik. Bawełna. Dobra, już idę do niej. Dzień dobry. A nie, bo jeszcze idę tu. Dobra, musimy reflektor zrobić. A ty masz tu burdel, kobieto. To nie było można.
If you're feeling under the weather, I've got just what the doctor ordered. Well, that didn't take long.
No i proszę bardzo, co bym chciał?
Nice work.
Pakiet wytwórstwa, oczywiście. Czy mogę przejrzeć towar?
Take a peek at my selection.
Słuchaj. Weź se to. Świat noży, poradnik łucznika, krótko taktyka, noc prześladowców, zestaw wzmocniony, uchwyt, łopaty, zaawansowany miech.
Wezmę. Zbieracz i prezent też. Szybciej będę miał tą wodę. To już sobie później będę sam mógł robić. Co ty tu jeszcze masz, co by mnie interesowało? Nic za bardzo. Kowadło ma. Też sobie wezmę. Jeszcze jakieś stroje. I tyle. Okej. Te rzeczy sobie będę tworzyć. Pojadę tak. Miód mam po drodze, znalazłem. Garnek, grill. Grill chyba mogę zrobić w tym. Już mam kowadło i zaawansowany miech.
Well, you just brightened my day. I'm glad I could help you.
Aha, ona też ma tego poziomu, ale to dobra, to mnie interesuje. Drewniana maczuga dwójka. Co jeszcze? Strzelba rurowa dalej. Potrawkę żula. Dobra, gdzie jest rower z tyłu? Ile kasy zostało? Puściutko. Serio? To jest mapa, czekajcie. Tu jest droga. A ja pojadę tu. Czekajcie, jak. W lewo i w lewo. Czy ty, a za ciebie jest więcej? Nie, tyle samo. Expa wchodziło mi. Ta i w lewo pojadę, zobaczymy. No, tam się nie sraj. Ten się czołga. Czyli tu przez góry? Może. Dobra, wrócę na bazę, to no, cięcie sobie tu zrobię. No to co, jest w bazie. Oj, ła, dobra. Po pierwsze, kolektorek. Dostaniesz to i to. Szybkość zbierania zwiększa ilość codziennej wody. Ok.
I w kuźni też będą zmiany. Bo wpadnie kowadełko i wpadnie mieszek. Zarąbiście. Postacie jak zwykle chce się trochę wszystkiego. No dawaj, robimy wodę. Dobra, ale trzeba stąd zrzucić. Miodek jedna z ważniejszych rzeczy. To poszło tu, to jest podstawa, a to jest inne. Tak, tu już jest elegancko. Hehe. Juka, juka, czemu coś z juki? Juka nasiono, ale juki samej w sobie nie mam. Chryzantemy? Tu. Dobra, zrobię sobie herbatę. 4, 3. To do jedzenia w razie czego, ale jedzenie mam. Głodny jest? Nie jest. Minuta 50. Dobra, jadę do handlarza. Nie, no z rowerem teraz lepiej. Tylko kurde, dzień piąty, trzeba by bazę na hordę zrobić już. I ta z pierwszej części nie była taka zła. Tylko właśnie, że jest wyżej.
I'll sell you goods, but if you cross me, you'll meet the wrong end of my 44.
Aha, nie masz. Ej, a ty nie masz... On nie ma drugiego poziomu?
Look quick, buy quick. Well, there's the fucking door. Why don't you use it?
Kurde, ty frędzelu. Czemu on nie ma drugiego poziomu?
I'm gonna make you an... It's a deal. Disappoint me, and you'll find yourself on the wrong end of a rope.
Łe. Zrobię tą misję. A ja nie zdążę chyba do niego wrócić. To co, bym teraz do Jane musiał jeździć? Albo bazę przenosić?
Nie, no mi się zdaje, że... O Jezu, turysta. Oj. Potrzebny on. Dobra, kopiemy. A, aktywuj na razie. No chyba się będą respić zombiaki, nie? Jak wykopię ileś tam. Jak się okrąg zmniejszy, nie? Chyba od razu idzie. Nie? Jeden chętny na wpierdol przyszedł. Iść. To drzewo zbiję, mogę? Mogę, 25 metrów. Będę lepiej widział. Czekać. Gdzie jest rower? Tu. A, powalczę z nim. O kurde, dobrze się zamknąłem. I z prawego. I z lewego. Dobra, nóż chyba leży. Co ja tam w ogóle znalazłem? Rolnictwo. No przeczytaj, to wywal. Ej! Kurde, za dużo guzików. Dobra, jedziemy. Zdążę? Mam nadzieję. 13 plus 7.
No, dawaj.
Well, I guess I'm gonna make it snappy. I gotta take a crap.
Dobra, nie biorę więcej od niego misji. To jest bez sensu, ten pierwsze. Znaczy one są proste, ale... Miażdżyciel czaszek, nie mogę. Ale to działa tylko na maczugi? Dobra, szybkość, o dobra. No już było na co wydać punkcik. Elegancko. A książki mam znowu. Pancerze, narzędzia, może strzelba. Kamienne narzędzia czwórki, okej. Strzelba rurowa, ach. A później jest chyba ta dwururka tylko, nie? Dobra, na bazę. Co my mamy na bazie? Tu sobie rosną. Je. Mało tych pieniędzy dał. No co, trzeba by pojechać do Jen, napisie. Z jedzeniem wytrzyma. Co, pojechać do Jen i tam zacząć robić misję. To będzie akurat... Ale też trzeba bazę skończyć, także jest do roboty. Ale to na razie tyle. 7 Daysa na dziś.